Dobra, panowie, jedziemy, nie?
No dobrze.
No, ale miło. Tak mi, aż mi śnieg do ryja wchodzi.
<laughs> Ale fajnie.
O, ja teraz driftuję, więc patrzcie.
<laughs>
O kurde.
O, fajnie, że mam śnieg w mordzie.
Dobra. Jedziemy. Wow, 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 wow.
O kurde. Ale mnie wy, wykrę-, powykręcało.
Ej, chodźcie tutaj. Ej, tam jest sklep z komputerami. Szybko, szybko. Sprawdziłem.
<laughs> Um, ten, no.
Co? Gdzie jest Michał?
Chyba mnie odpięło. A nie, jestem tu.
Co dla panów?
Pierdalać to.
Kurwa!
Czekam szybko.
Dziękujemy za, dziękujemy za obsługę.
No to, to, to teraz biegniemy.
Halo. No teraz biegniemy.
No nie, <laughs> Michał! Nie kurczę.
Co dla panów?
Kurwa. Uuu.
A to jest to chyba.
Lecimy. Majki!
O. Mapa, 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 mapa.
Dobra.
Choinka się pali, a nie, ona się tylko świeci.
Jestem SpongeBob. Ruchałem się z panem krabem, potem przeliczamy banknot. Jestem SpongeBob. Spuszczam się w kraboburgera.
Kurwa!
Jezus! A więc widzowie, chcielibyśmy wam bardzo podziękować za ten rok i chcielibyśmy życzyć wam wesołych świąt, żebyście spędzili ten czas z rodziną i no miłego dnia w sumie.
To widzę, bardzo wam dziękuję, szczególnie ja za ten rok. Serio, tyle, tyle ile nam wsparcia daliście, naprawdę, bo bez tych filmów w ogóle, kurwa, co? Bez was by w ogóle tych filmów nie było. No i naprawdę życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt. No i życzę Klon. Teraz oddaję głos do naszego kolejnego członka Nexmode.
Mm, widzowie, bardzo dziękuję za ten rok. Bi-, dziękuję za takie duże wsparcie. Życzę wam dużo zdrówka, szczęścia, wesołych świąt i szczęśliwego nowe-, nowego roku.